Witam serdecznie po nieco dłuższej przerwie. Niektórzy myśleli, że już kopnąłem w kalendarz, ale niestety. Na nieszczęście dla Ministerstwa Edukacji Narodowej wciąż żyję i mam się dobrze. Nazywam się Krystian Ostrowski, a to jest School Sucks T V. Hej, hej, witajcie serdecznie. Kochani, dzisiaj chciałem Was zmusić do pytania, abyście postawili sobie pytanie i nad nim się trochę zastanowili, czy szkoła w obecnej formie jest nam w ogóle jeszcze potrzebna. Czy w dzisiejszych czasach, gdy wśród uczniów powszechnym problemem jest depresja, samobójstwa, ogromny stres, w czasach, gdy młodzi ludzie nie mają sprecyzowanych planów na przyszłość i kończą szkoły średnie, nie mając pojęcia, kim chcą być w przyszłości, jakie wybrać studia. Czy w dzisiejszych czasach szkoła w obecnej formie ma jeszcze w ogóle jakikolwiek sens? Pamiętajcie o jednym. Szkoła w obecnej formie to model pruski. Powstał, powstała ona około dwieście lat temu z pomysłu niejakiego księcia Wilhelma, który w swoim państwie wprowadził obowiązek szkolny po to, aby dać podstawową wiedzę przyszłym pracownikom fabryk, przyszłym urzędnikom, przyszłym żołnierzom. Umieścił ich w szkołach, w zamkniętych budynkach, w klasach wieloosobowych, podzielił lekcje na jednostki czterdziestopięciominutowe i ci ludzie nie mieli zbytnio myśleć, oni nie mieli się wychylać, oni nie mieli swych horyzontów poszerzać, oni mieli być posłuszni, oni mieli być dobrymi, spokojnymi obywatelami. Czy takich ludzi potrzebuje dzisiejszy świat? Czy o to nam chodzi? Jeśli nie, dlaczego około dwieście lat później ten sam model szkoły mamy w Polsce, no i w wielu krajach na świecie? Dlaczego? Państwo zmusza obywateli do nauki. Oczywiście jest ona bezpłatna, czyli damy wam bezpłatną naukę, nauczymy was czytać, pisać i liczyć, ale w zamian tego będziemy mieli kontrolę nad społeczeństwem. społeczeństwem. Tak, aby nikt nie wychylał się za bardzo, abyśmy wiedzieli, co się dzieje w naszym państwie, abyśmy mieli kontrolę umysłów. W ten sposób ma prawo istnieć indoktrynacja. Jeden z głównych celów szkoły i systemu edukacji.
Szkoła średnia nie jest obowiązkowa, ale nauka w tym wieku już tak. Czyli kończąc podstawówkę, musisz dalej się uczyć. Nie musisz iść do szkoły średniej, ale nie wiadomo, gdzie masz iść, masz się uczyć. Czyż to nie jest absurd? Psycholodzy od dawna trąbią, że człowiek rozwija się indywidualnie, a szkoła na to? Psychologia jest zła. Bo przecież w określonym wieku każdy uczeń musi zaliczyć określoną partię materiału, czyli zdobyć tak zwaną wiedzę. Jeżeli nie zdobędziesz tej wiedzy w konkretnym momencie, to nie zaliczysz testu sprawdzianu semestru, zostaniesz na drugi rok. Gdzie tu jakakolwiek indywidualizacja i poszanowanie rozwoju dziecka, człowieka, młodego człowieka? Czy coś się stanie, gdy on nauczy się tabliczki mnożenia rok czy dwa później? W jego życiu nie. W życiu szkolnym tak, bo nie zaliczy. Będzie gorszy, będzie czuł się gorszy. Będą myśleli o nim jego rodzice, że jest gorsze to dziecko, że jest słabsze, że coś jest nie tak. Gdzie tak naprawdę on jest wspaniałym człowiekiem, niezwykłym dzieckiem, pełnym talentów, zdolności, indywidualnych predyspozycji. Cudownym człowiekiem, cudownym, wspaniałym człowiekiem. Szkoła okłamuje rodziców, oszukuje ludzi, że są gorsi niż są naprawdę. Absolwent szkoły średniej, słuchajcie, bardzo często, gdy rozmawiam z moimi uczniami, on nie wie, co chce robić w życiu. Czyż to nie jest totalna porażka szkoły, że po trzech latach, albo czterech lub jeszcze więcej, ten młody człowiek nie wie, jaką iść drogą, nie wie, na jakie pójść studia, nie wie, w czym jest dobry, w czym jest świetny, z czego uczynić pasję swojego życia i zawód. No i mówię, a spróbuję, może pójdę na psychologię, po roku mi nie pójdzie, spróbuję może fizjoterapii, potem trzecie studia, czwarte, marnuje czas, nie wie, kim chce być w przyszłości. I to wszystko oczywiście jeszcze generuje ogromne pokłady stresu. Człowiek jest sfrustrowany, zestresowany, nieszczęśliwy, nie wie, po co żyje. System edukacji promuje głupotę, oceniając człowieka na podstawie jego średniej. I nie mówcie mi, że to zależy od podstawy. Tak naprawdę tak, oczywiście trzeba uczyć się tego, co tam w szkole mówią, bo to, bo to ważne, ale tak naprawdę przeciętny obywatel na, na, na podstawie średniej, która jest bardzo wysoka, umiera z zachwytu. Wow, jaką on ma wysoką średnią, jaki, jakim on jest mądrym pewnie człowiekiem. A tak naprawdę ludzie, którzy mają średnią bardzo niską, nawet dwa zero, mogą być ludźmi niezwykłymi, wspaniałymi. Gubimy właśnie ludzi, którzy mogą być w przyszłości niezwykłymi liderami, przywódcami, organizatorami, działaczami, yy, ludźmi kultury. Oni nie są w stanie zdobyć wysokich ocen, yy, szanując, respektując te reguły, które są w szkole. To nie jest ich świat.
Słyszymy często, on ma średnią trzy zero, ale jest świetnym człowiekiem, kreatywnym, niezwykłym, zajdzie daleko. Pamiętajcie o tym. Słuchajcie, dalej. Studenci matematyki, fizyki, chemii, geografii, czy oni kończąc studia stają się pedagogami? Czy oni wiedzą, w jaki sposób uczyć w szkole? Może niektórzy kończą jakieś podyplomówki, kursy, ale tak naprawdę ci absolwenci nie są jeszcze pedagogami. Albo się nimi nie urodzili, albo nimi nigdy nie będą. Oczywiście przy dużym wysiłku można zdobyć wiedzę, jak uczyć, jak być pedagogiem, ale tak naprawdę ci ludzie nie mają pojęcia, jak radzić sobie z takim ogromnym zespołem klasowym. Wchodzą do klasy, widzą ten ogrom uczniów, każdy jest inny i nie mają pojęcia, jak sobie z nim poradzić, bo ten ma A D H D, ten ma Aspergera, ten ma y, jakieś kłopoty z koncentracją, ten jest dys-, dysortografem, ten dysgrafem, nie wiem, czy tak się mówi, nieważne. Każdy jest inny i tak naprawdę ciężko jest sobie z tym wszystkim poradzić. Następna sprawa. E, tak sobie myślę, dlaczego tak wielu ludzi nie, nie wierzy, że, że ba-, ma jakiś wpływ, ma jakikolwiek wpływ na, na kształt państwa, w którym żyje. Bo tak naprawdę będąc w szkole, będąc uczniem, oni nie wierzą, że mają wpływ na swoją szkołę, że mogą cokolwiek zmienić. Dlaczego szkoła decyduje o wszystkim, praktycznie prawie wszystkim? Jaka w szkole jest rola samorządu? Co może gospodarz? Co może uczeń? Co może rodzic? Czy ma wpływ na wybór podręcznika? Czy ma wpływ na wybór metod? No nie mówię, nauczyciela? No nie. Dlaczego mogę zmienić dentystę, lekarza, mechanika samochodowego, jeżeli mi nie pasuje, jeżeli coś jest nie tak? Przecież nie każdy każdemu pasuje. W szkole nie możesz zmienić nauczyciela. No sorry. Taka prawda. Może masz wpływ na to, gdzie pojedziesz na wycieczkę z klasą, czy na jaki film pójdziesz do kina, jeżeli masz fajnego wychowawcę. Ale tak ogólnie to w szkole niewiele masz autonomii. Kończysz tą szkołę i myślisz, że twój wpływ na życie kraju, w którym żyjesz, jest prawie żaden. W normalnych firmach ceni się kreatywność, innowacyjność, ciężką pracę, nagradza się to wszystko premią. Co na to szkoła? Piętnuje tych nauczycieli, którzy są kreatywni, którzy myślą szerzej, których horyzonty wykraczają poza system. Uznaje się ich za dziwaków. Ty, no zobacz, jakiś nienormalny. Trzyma się z młodzieżą. Przerwy spędza nie w pokoju nauczycielskim, tylko, tylko z uczniami. Spotyka się z nimi na kawę, na rozmowę, idzie z nimi do kina. Ty, on jest jakiś nienormalny.
Szkoła zaprzecza logice. Szkoła zaprzecza budowaniu relacji. Nie ma edukacji bez relacji. Aby stworzyć relację z uczniem, trzeba się postarać. A wtedy naprawdę on może zacząć chcieć się uczyć i słuchać tego, o czym ty gadasz, jako nauczyciel. Bardzo ważne pytanie, dlaczego uczeń godzi się brać udział w tym systemie, w tej farsie, w tym cyrku na kółkach? Może dlatego, że nie czuje, że ma realny wpływ na cokolwiek, bo system nagradza uczniów spokojnych, którzy siedzą w ławce, słuchają pani i wszystko ładnie notują. Nauczyciela denerwują ręce w górze, gdy uczeń chce coś powiedzieć o sobie, podzielić się czymś bardzo ważnym, prawda? Ważne, żeby lecieć z tym materiałem. No i ja to rozumiem, bo tak jest w szkole, no nie ukrywajmy, tak jest w szkole. System nagradza uczniów spokojnych, grzecznych, zdobywających dobre oceny i najchętniej nie denerwujących nikogo. Prawda? No taka jest prawda. Dlaczego lektury przerabiane w szkole nie przekładają się na życie w praktyce? Czyli w lekturach szkolnych uczy się, że miłość jest ważna, dobro, bycie dobrym człowiekiem, relacje. Ale szkoła tego nie pokazuje. Życie szkoły pokazuje coś zupełnie innego niż uczą w tych lekturach. No i jak te lektury mają mieć jakikolwiek sens? No jak? A więc skoro informacje dostępne są w internecie, może by tak zmienić rolę szkoły? Może, może szkoła powinna bardziej skupić się na nauczaniu umiejętności takich jak jak żyć, jak sobie radzić w życiu, jak sobie radzić ze stresem, jak zdobyć pracę, jak napisać C V, jak otworzyć swój własny biznes, jak być człowiekiem kreatywnym, jak komunikować się z ludźmi, jak nie bać się świata. Może na tym powinna skupić się dzisiejsza szkoła. Pomyślcie o tym. Pomyślcie też o tym, czy jest sens naprawiać dzisiejszą szkołę, czy to, czy to się jeszcze uda. Czy, czy to nie jest tak, że jak mamy stary sweter i łatamy go coraz bardziej i bardziej, oczywiście on wciąż jest zdolny do noszenia, ale on się w końcu rozsypie. Czy nie lepiej kupić nowy? Czy może jak stały, stary, zardzewiały samochód, który jeździ, bo jeździ, wymieniamy kolejne części, ładujemy w dużo w to pieniędzy i on znowu dalej jedzie, ale czy on daleko zajedzie, on w końcu stanie. Czy nie lepiej czasami wywalić ten samochód na złom i kupić już nowy?
Czy da się naprawić ten system? Oddolnie, odgórnie, jakkolwiek? Czy może lepiej spróbować go zburzyć i zbudować coś zupełnie innego, coś na miarę dwudziestego pierwszego wieku? Tematów jest naprawdę mnóstwo. Mam nadzieję, że przez chwilę chociaż pomyślicie nad sensem szkoły, czy ona jest dzisiaj w tym kształcie jeszcze do czegokolwiek potrzebna. Bądźcie ze mną, będziemy o tym dyskutować przez najbliższe tygodnie, miesiące, a może i lata. Pozdrawiam serdecznie, miłego dnia. Hej!